P W S Z z roku na rok kształci coraz więcej studentów. Zwiększa też liczbę kierunków studiów. Mimo że rok akademicki jeszcze nie został oficjalnie zakończony, to włocławska uczelnia już szykuje się do rekrutacji nowych studentów.
Utrzymujemy wszystkie kierunki, które do tej pory były realizowane w naszej uczelni. Jest to dziesięć kierunków studiów pierwszego stopnia, studiów sześciosemestralnych i siedmiosemestralnych w przypadku studiów inżynierskich, czyli licencjackie i inżynierskie. I do tego momentu wszystko jest jak było. Mamy jeden kierunek magisterski, jest to drugi stopień studiów pielęgniarskich.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w tym roku wprowadza dodatkowy kierunek do swojej oferty edukacyjnej. Władze uczelni otrzymały już zgodę na prowadzenie jednolitych pięcioletnich studiów magisterskich.
Są to studia, które przygotowują do aplikacji, poszczególnych aplikacji w zawodach prawniczych, czy radcowskiej, czy adwokackiej, czy komorniczej, czy sądowej. Naszym założeniem przy pisaniu pro-, tego programu było bardzo dobre przygotowanie praktyczne, stąd też nowatorski program, opracowany zresztą przy współudziale wielu praktyków, adwokatów, radców prawnych, zakładający między innymi na ostatnich latach zajęcia stricte przygotowujące do aplikacji, zakładające zajęcia dotyczące wyboru drogi prawniczej. Możemy obiecać, że będziemy mieli bardzo dobrą kadrę.
Zainteresowanie studiami na Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej jest bardzo duże. Na każdy z kierunków P W S Z będzie rekrutował maksymalnie siedemdziesiąt pięć osób. Pierwszy etap rekrutacji rozpocznie się już dwudziestego czwartego lipca.